Jarek, zagrałeś dzisiaj w pierwszym ataku, powiedz, jak wrażenia?
No tak, no niejako z konieczności Adam dostał no, słuszną, niesłuszną, no to moim zdaniem niesłuszną, ale dostał karę dyskwalifikacji trzech meczy, no starałem się go godnie zastąpić. Nasza formacja jedną bramkę strzeliła, także no, myślę, że nie było najgorzej.
Dzisiaj w spotkaniu mieliście komfort psychiczny, bo tak naprawdę przez cały czas prowadziliście tymi kilkoma bramkami.
No tak, dobrze się mecz ułożył, szybko strzeliliśmy jedną bramkę, potem wpadła druga i jakby mecz był pod nasze dyktando. Także dobrze, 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 że tak się stało i myślę, że potem od wyniku 2-0 kontrolowaliśmy to spotkanie do końca.
Też sporym ułatwieniem chyba był dla was fakt, że Jastrzębie dzisiaj mocno osłabione przyjechało do Tychów.
No na pewno mocno osłabione. Nie było czterech naprawdę praktycznie najlepszych zawodników. Także no ale no co to też trzeba wykorzystywać. Nie było ich, byli kolejni, którzy chcą się pokazać, którzy chcą mieć miejsce w składzie, także to zawsze jest jakby motywacja dla tych innych, także na pewno nie mogliśmy tego zlekceważyć. No cieszy fakt, że wygraliśmy, no, najważniejsze.
Na uwagę też zasługuje dzisiaj fakt, że strzeliliście dwie bramki w przewadze, a ostatnio był to wasz spory problem.
No fajnie, że tak przed przerwą <laughs> można powiedzieć, że te przewagi nam wyszły, ale no to na pewno trzeba to cały czas doskonalić, co wiadomo, że w teraźniejszym hokeju to są przewagi świadczą, a czy potrafią zdecydować o zwycięstwie. No powiedzmy, że dzisiaj też tak było, no bo dwie bramki strzeliliśmy w przewadze, także można powiedzieć, że to też ustawiło jakby to spotkanie. No bardzo ważny element i mam nadzieję, że będziemy coraz lepiej w nim grali.
Skoro już wspomniałeś o przerwie, w końcu sobie chyba odpoczniecie, bo w tym roku terminarz wyjątkowo napięty.
Tak, to prawda, meczy jest bardzo dużo, no ale no, każdy lubi grać, dlatego <laughs> nas to cieszy, że tyle tych meczy jest. Aczkolwiek chwila oddychnięcia też się przyda.